Ktoś może się śmiać, nie? Ale w, w Audiczkę dzisiaj wjebane osiem tysięcy trzysta w naprawę, dwumasa, sprzęgło, yy, nowe tarcze, klocki tył, kurwa, wymiana olejów, filtrów, uzupełnienie płynów. Yy, no chyba ten dwumas i te sprzęgło, dwumas rozrząd, o, pompa wody, wszystko, kurwa, ty masakra. No ale chuj, będzie jeżdżone. Wszystko co najważniejsze wymienione, teraz będzie wyjeżdżone, nie? Jeszcze bym zapomniał, y, dwa nowe wahacze naprzód z tulejami, nie? Także furka zrobiona, trochę to kosztowało osiem trzysta, kurwa, ale no teraz już chuj. Teraz już będzie jeżdżone przez co najmniej dwa lata audiczką, chyba że, bo jest taki zamysł w głowie, żeby może wypożyczalnię aut jakąś zrobić, więc kto wie. Mam zdolności kredytowe, leasingowe, więc nie jest taka opcja.